Cześć, z tej strony Malkanał i dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać darmowy speed edit, naprawdę darmowy, na po prostu telefon, na każdy telefon. Więc już pokazuję. Wchodzimy na sklep Play. U mnie zieloną akurat tutaj. I wpisujemy Ibis Paint i Ibis Paint. Po prostu. I pobieramy. Ten twórca ma jeszcze płatną wersję, taką na czarno, ale ja Wam ją odradzam yy, instalować, bo to jest dokładnie to samo. To samo co yy, darmowa wersja. No i tak, musicie po prostu pobrać i jak już pobierzecie, wchodzicie i tu widzicie moje edity. Te udane i te nieudane. I tak, to był taki szybki poradniczek. Ale jeżeli jeszcze Was nie przekonałam do tego editu, speed editu, to możemy sobie na przykład przetestować na takim Freddym. Chwilę. Się ładuje. O, na przykład na takim Freddym. Na przykład możemy go naprawić. Na przykład robimy coś takiego. Bierzemy to i ja Wam od razu to takie robienie, no wiecie, to jest coś takiego, rozmazywanie. To Wam, ten, żeby było na takim, o tutaj jak jest to na dole, to najlepiej, żeby było coś na takim. I wtedy jak będziecie rozmazywać, to proszę bardzo. I mam naprawionego Freddy'ego, znaczy ma po prostu naprawioną rękę. Tak trochę. Trochę mu pomogłam z życiem. Jest już taki, dobra, nieważne. To bym musiała trochę czasu sobie zrobić. Może kiedyś pokażę na odcinku, jak zrobić taki szybki speed, speed, speed edit. No i wtedy zrobię. A kolory zmienić, to jest się tutaj. Na przykład chcę zrobić sobie zielonego Freddy'ego. Proszę. No, taki bardziej żółty, taki, o, taki springtrapowaty, no. Dobrze, to dziękuję za oglądanie tego szybkiego odcineczka.